Teraz. Siemka, dzisiaj recenzja mojej nowej kostki V-Cube sześć, V-Cube. Od razu mówię, że nie zamawiałem z oryginalnej strony. Yy, kupiłem na forum zmodyfikowaną. Też niepełna, bez pinów. Znaczy ma dwa piny tylko, nie cztery. I bez przyklejonych klocków, ale wszystkie klocki są jakim wypiłowane. Nie będę pokazywał, bo i tak ta kamera tego nie uchwyci. Muszę powiedzieć, że aż piny bym sam chętnie przykleił, bo to denerwuje. Jak poruszamy trzema warstwami, to często się... O, teraz jest lock. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale śrubka się przemieszcza w inną stronę i tą osią nie da się ruszać, bo śrubka nie jest na środku, tylko z innej strony. Tak jest mechanizm stworzony, jak się nie ma pinów. Z pinami to się redukuje. O. Tylko jak się porusza yy, trzema warstwami. Okej, kostka chodzi dobrze. Popuje, no właściwie to często. Ale już wiem, co robić, żeby nie popowała. Znaczy, tak układam trochę wolniej, ale dokładniej. Naklejki często się zadzierają, niestety jedna już umiera powoli. Logo. A kupiłem praktycznie nową. Easy Raider. Easy Raider. Użytkownik na forum speedcubingu polskim. Polskiego Związku. No i tak. Kupiłem ją zmodyfikowaną za sto dziesięć złotych. No, no prawie pudełko tylko tu było zniszczone. Biały plastik, jak pewnie zauważyliście. Przynajmniej bardzo szybko. Nie miałem unboxingu, bo nie miałem czym nagrywać, bo to pożyczona kamera. Ale ogólnie kostka mi się podoba. Moja pierwsza sześć na sześć. Tylko te loki mnie wnerwiają. I popy, no. Te występują dosyć często. Logo V-Cube. Układam ją około siedem, osiem, może czasami dziewięć minut. Ogólnie poniżej dziesięciu. Na początku miałem problemy z ostatnimi środkami, później pewnie to jest algorytm, ale sam go tak wymyśliłem, sam do tego doszedłem. Kostkę polecam zmodyfikować, znaczy nowa też jest fajna, bo układałem kiedyś, ale no popy bardzo wnerwiają często i że strasznie tak przeskakuje, nie wiem jak to się nazywa, czy klikanie, czy co. Ale kostkę polecam. Naklejki, mówiłem już, że trochę szybko się zdzierają, ale barwa mi się strasznie podoba.
Logo też fajne. Co do budowy, to narożników nie będę wyciągał, bo to trochę trzeba się pomęczyć, ale o, taki klocek, taki. Jeżeli chodzi o środki, są takie, takie i takie. To jest logo V-Cube. Na, narożnika nie będę wyciągał, jest takie samo jak kostce pięć na pięć. Możecie zobaczyć u użytkownika Bartolini Rosa. Dzięki za oglądanie. Siema.